Udało nam się. Udało nam się po tylu latach w końcu zdobyliśmy szczyt kurwa głupoty. Kojarzycie kamerzystę? Tego w sensie z Lorda Kruszwila, tego zamaseczkowanego z workiem kurwa na łbie. Bliżej znany jako Łukasz Wawrzyniak, gdzie jak wpiszecie kamerzysta Łukasz Wawrzyniak, to w internecie, w Google Grafika macie kurwa 1000 zdjęć jego twarzy. Nadal na filmikach zakrywa swoją twarz. Ciekawe dlaczego. Lord Kruszwil chyba zniknął kurwa z internetu, bo nie widać w ogóle jego filmików. W ogóle cała ich ekipa chyba się rozpierdoliła, więc każdy poszedł w swoją stronę. Łukasz niestety wybrał tą gorszą stronę i zgadnijcie, gdzie poszedł. Poszedł kurwa zdobyć szczyt. Szczyt, tak jak mówiłem wcześniej, głupoty. Ostatnio na jego kanale pojawił się filmik, gdzie jeden z głównych bohaterów dostaje zadania od właśnie oraz jego lepszego brata bliźniaka w okularach z różowymi włosami, znanego jako... Kim on jest? US American Style Barbarians. Twój barber lub szkoleniowiec. Wybierz je. Chcesz, żebym był barberem, czy może szkoleniowcem, czy może youtuberem, który kurwa niszczy psychikę młodych ludzi. W wielkim skrócie, w tym filmiku za każde zadanie, im bardziej hardkorowe, im bardziej level wyżej, tym więcej pieniędzy zarobi właśnie główny bohater, który, no właśnie, który jest niepełnosprawny intelektualnie.
Słuchaj, mam pojeba, który za czasy zrobi wszystko. I zagrałbym z nim w milionerów. Słuchaj.
Jakiego pojeba?
No pojeba po prostu za czasy jest tak pazerny rośnie na czasy, że zrobi wszystko.
I jeszcze bym zrozumiał, gdyby to były zadania typu zjedz banana, popij Sprite'em i spróbuj się nie zeżygać. No ale niestety takie filmiki już są w internecie, więc no niestety trzeba wymyślić coś innego. Co innego? Trzeba upokorzyć taką osobę i pokazać, że jest w stanie zrobić wszystko, tylko żeby zdobyć sławę. A raczej, żeby zdobyć tą sławę kurwa dla nich. Zadania typu skocz z balkonu do kontenera, czy rozbij ileś tam cegieł na swojej głowie. Notabene, co to kurwa za cegły, które łamią się od samego kurwa patrzenia? Gdyby zbudować kurwa takimi cegłami dom, to byś kurwa piernął w domu i byś kurwa połowy ściany nie miał w przedpokoju. Dobra, ale wróćmy na nasz poprzedni tor, bądźmy poważni. Dobra, ale powiecie, że mordą, przecież on to kurwa wszystko robił, nie był zmuszany do tego, on to wszystko robił dobrowolnie. Więc w czym kurwa problem? W tym, że chłopak jest niepełnosprawny intelektualnie i nie wiadomo, w jakim on stopniu postrzega, że tak powiem, rzeczywistość i w jakim stopniu on wie, jakie konsekwencje niosą Za nim jego czyny. Z tego, co się dowiedziałem, już, uwaga, pozew kurwa jedzie. Dlaczego? Jeden z internautów zbulwersował się całą tą sytuacją i nieodpłatnie będzie reprezentował tego właśnie chłopaka w dalszym postępowaniu sądowym, chociażby, do którego mam nadzieję dojdzie, bo równie dobrze ten chłopak może mieć, nie wiem, podpisaną jakąś umowę, też podpisał umowę z nimi, że robi to wszystko dobrowolnie, więc no wtedy już taki pozew raczej sensu nie będzie mieć. A rozum mi podpowiada, że pomimo tego, że te wszystkie osoby w składzie Kamusia mają ujemne IQ, posiadają chociaż troszkę instynktu samozachowawczego i myślą w postaci zabezpieczenia się, żeby ktoś ich nie pozwał. Obym się mylił, obym się mylił i oby ten kanał upadł i żeby to była przestroga dla osób, które chcą papugować takie zachowania. Duża część osób oglądających kanał kamerzysty to osoby młode i jeśli będą czerpać natchnienie z takiego typu zachowań, no to bądźmy gotów na to, że eskalacja przemocy w szkołach dojdzie do takiego stopnia, że samobójstwa dzieci i nastolatków będą na porządku dziennym. Jest dosyć abstrakcyjne myślenie, ale to wszystko może do tego doprowadzić, bo jeśli masz więcej lat niż 13 i jesteś osobą dorosłą i oglądasz ten filmik, to na pewno spotkałeś się z przemocą w szkole. Była pewnie grupka jakichś osób, które znęcały się nad jedną, nad kilkoma osobami. W każdych szkołach to jest. A jeśli znęcanie się nad drugą osobą będzie na porządku dziennym w internecie, no może nie na porządku dziennym, ale będzie jednak w internecie dostępne na szeroką skalę, no to wtedy na pewno współczynnik przemocy wzrośnie wielokrotnie w górę.
Dobra, malutki update, bo widzę, że filmik spadł z rowerka i nie ma go, jest zgłoszony, także nawet gdy wejdziemy na artykuł, który właśnie opisuje podany problem, który omówiłem w filmiku, gdy wejdziemy na właśnie ten materiał, no niestety wyskakuje jako ten film został usunięty z powodu naruszenia zasad YouTube dotyczących nękania i dręczenia, także well done.